Nie widać tego. Na tym drugim zdjęciu tego już nie widać, ponieważ on stoi blisko Iwony i yy, tam macha tą ręką, a na pierwszym zdjęciu, na pierwszym zdjęciu on po prostu za nią biegnie. Dlaczego mówię, że biegnie? Skąd wiem, że biegnie? Biegnie, ponieważ jego układ ciała, jego mowa ciała, układ ciała mówi, ma zgięte ręce i zgiętą jedną nogę. Po prostu biegnie. Czyli nie, nie biegnie na prosto, tylko biegnie w, biegnie w ten, w ten sposób, tak? Czyli udając narciarza. Czyli tutaj mówimy, że gość, yy, gość prawdopodobnie albo biegł za nią, yy, ponieważ yy, byli od siebie oddaleni, albo po prostu wyszedł skądś gdzieś yy, za miedzy i po prostu za nią biegł. I również było widać oczywiście, tak, Iwona też również ma y, zgięte nienaturalnie y, kolana i stopy y, oderwane od ziemi. Więc y, Iwona również też biegła. Iwona